Chciałem wrócić do tych takich przemyśleń, które Pan miał i tych założeń, czym Pan się kierował, żeby, że tak powiem, stać się antysystemowcem, można powiedzieć, tak? Jakie kryteria według Pana wtedy musiały być spełnione, żeby jednak zadbać o interesy większości klientów, tak? Jakie cechy musiały posiadać te rozwiązania, żeby można było je stworzyć, żeby były wykonalne, no ale w myśl takiej zasady, jak Pan opisuje to w książce, że jak się nie ma, co się lubi, to
Trzeba sobie to stworzyć. No, wbrew temu, co znamy, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Nigdy nie byłem tego zdania, nigdy. To z tym mieli moi rodzice już problem. W każdym razie antysystemowcem, powiem wprost, wracając do mojego ja z tamtych lat, byłem po prostu wściekły. Czułem się zdradzony. Po prostu. Czułem się zdradzony ze względu na to, że walczyłem w pierwszych szeregach. Tworzyłem produkty, zarządzałem nimi, zarządzałem ludźmi.
produkty finansowe.
Finansowe, oczywiście. I no, z dzisiejszego punktu widzenia muszę powiedzieć, z dzisiejszego punktu widzenia pasuje bardzo dobrze. Ślepo ufałem systemowi po prostu. Nie chciałem tego widzieć, co mi się przed oczami przewalało w tom i z powrotem. Nie chciałem. Wprost. Dlatego, gdy już faktycznie zmuszono mnie do tego, żebym przejrzał na oczy, po tych 3 dniach czułem się po prostu zdradzony. A nie chcecie mnie poznać, jak ja się czuję zdradzony. Mi było wtedy obojętne, nie chciałem być antysystemowcem. Chciałem stworzyć po prostu coś, co pozwoli mi stanąć obok całego systemu. Tak to określę. A że od 94 roku w moich firmach zawsze przyświecało takie motto z najlepszymi dla najlepszych, co też ja przekładam na przykład mówiąc, jak się uczyć, to od najlepszych. I to też spowodowało, że po prostu zacząłem się zastanawiać, jak zrobić, ażeby robić to, co robią banki centralne. Ponieważ co ciekawe i banalnie proste tak naprawdę, i to jest też coś, co mnie naprawdę niestety poturbowało w tym Zurychu podczas tych 3 dni, to jest to, że ja wiedziałem, że istnieje złoto. No w 2005 roku już gdzieś się o tym mówiło, że coś takiego istnieje. Ja też słyszałem gdzieś, że banki centralne kupują od zarania dziejów i gromadzą.
Ale szczerze powiedziawszy, pomimo tych cytatów, które tutaj czytałem, które pośrednio też dotyczyły złota, nie zastanawiałem się nad tym, dlaczego. I po prostu nagle doznałem oświecenia. Jeżeli się kierować już tym określeniem, jak się uczyć, to od najlepszych, to dlaczego nie robić tego, co robią ci, którzy rządzą pieniądzem? No bo jak wszyscy wiemy i znamy powiedzenie pieniądz rządzi światem, bo to chyba wszyscy znamy, to należy się zastanowić nad tym, czy to jest możliwe, żeby pieniądz rządzi światem. A nie jest, bo pieniądz jest tylko instrumentem, a jest ktoś, kto rządzi pieniądzem. Co robią ci, którzy rządzą pieniądzem? Mówię tu o bankach centralnych. Od zarania dziejów, czyli odkąd istnieją banki centralne, gromadzą złoto i srebro i posługują się nim w transakcjach pomiędzy sobą. Żaden z banków centralnych jeszcze nigdy nie posłużył się żadną walutą, robiąc transakcje pomiędzy sobą. Waluta jest dla was. Waluta to jest to, co Mikołaj Kopernik już określił w swoim objawieniu, tak to nazwę pod kątem finansów, że są dwa rodzaje pieniądza, lepszy i gorszy. Lepszy jest gromadzony, gorszy jest w obiegu. I to był rok 1500, bodajże 26, o ile mnie pamięć nie myli, a okazuje się, że to nie wymyślił wcale Mikołaj Kopernik, bo 466 lat przed naszą erą opisał to już w swoim chyba jednym z największych teatralnych przedstawień Arystofanes, czyli grecki pisarz, dokładnie tę samą procedurę o gorszym i lepszym pieniądzu, który jako lepszy jest gromadzony, a gorszy jest w obiegu.
Czyli no, można założyć, że ten lepszy, który ma być gromadzony, po prostu schodzi do, że tak powiem, podziemia, tak? Jest gromadzony przez banki, natomiast wypychane są waluty na rynek do obiegu, czyli dla pospólstwa.
Dla pospólstwa tak jest. Po to, żeby po prostu móc tym środkiem płat się posługiwać, tym środkiem płatniczym i po to, żeby można było nim manipulować, ponieważ środek płatniczy można w każdej chwili dodrukować, czego nie można zrobić, jeżeli chodzi o metale szlachetne. Dostęp do nich jest bardzo ograniczony i tutaj fundamentalnym określeniem jest bardzo. Tego nie można ani zasadzić, tego nie można dodrukować w żaden sposób, więc jest bardzo ograniczony, a mimo wszystko odgrywa główną rolę w dalszym ciągu w systemie finansowo-monetarnym. A od niedawna, jak mam nadzieję Państwo wiecie, odgrywa faktycznie znowu podstawową rolę, ponieważ został przywołany z powrotem do systemu finansowo-monetarnego na całym świecie.
W tym roku i jest w gruncie rzeczy, można powiedzieć, stało się to, o czym ja pisałem w moich książkach, że jest to jedyny sposób, ażeby w jakiś sposób ustabilizować system. Niestety będzie to wykorzystane przeciwko nam.
No okej, ale to jak to się w ogóle stało, że ze świadomości w ogóle ludzi złoto zostało wyparte jako pieniądz, natomiast teraz złoto oficjalnie wróciło jako zabezpieczenie banków i jako pieniądz realny, jakim banki się posługują. Natomiast tych informacji w ogóle nie ma, tak?
Nic prostszego. Jeżeli ma się w ręku system nauczania i media, dajcie mi system nauczania i media do dyspozycji, zobaczycie, co zrobię. Nic prostszego. Około 50 lat temu system nauczania nauczał z punktu widzenia ekonomicznego zupełnie odwrotnie. Wszystkie waluty na świecie były mierzone wartością złota, czyli praktycznie rzecz biorąc każdy kraj miał jakieś swoje rezerwy złota i waluty danego kraju były mierzone stabilnością rezerw w złocie w danym kraju. I to zostało zmienione w systemie nauczania na uniwersytetach, ówczesnych uniwersytetach, które są dzisiaj, jak ja to nazywam, uniformitetami, bo dzisiaj to się ludzi formuje, a nie uczy się uniwersalnej wiedzy, tak jak miało to miejsce 50-60 lat temu. Więc w tej chwili są, jak Państwo wszyscy wiecie, programy nauczania. To było na tyle, jeżeli chodzi o kreatywność. Ludzie są jedynie programowani i w systemie zostało to zmienione. Złoto zostało z programu nauczania wymazane. Waluty zostały wpisane jako podstawowy miernik wartości towarów i usług. I prosta sprawa.
No okej, ale to są tysiące lat historii i stało się to w ciągu, nie wiem, 20-20 lat, w ciągu jednego dosłownie pokolenia.
Ach, to mnie niech pan nie pyta, tu niech pan zapyta, jak to możliwe. Ja sam się nad tym do dzisiaj zastanawiam, nie mam zielonego pojęcia, jak to faktycznie można zrobić. To znaczy, mógłbym to określić, tylko myślę, że nie mamy na tyle czasu. Bo to jest proces, który tak naprawdę rozpoczął się od mniej więcej tego, że zaczęto rozbijać podstawowe struktury czy komórki społeczne w postaci rodzin. Ale to jest, tak jak mówię, to nie jest dzisiaj, to nie jest temat prawdopodobnie na dzisiaj, więc rozbicie podstawowych komórek społecznych, stworzenie tak zwanych jednostek, którymi łatwiej manipulować, zmiana systemu nauczania, no i do tego oczywiście media.
No tak.
Drodzy Państwo, zasada jest bardzo prosta i tu wydaje mi się, każdy będzie wiedział, o czym mówię, tym bardziej dzisiaj. Wystarczy komuś powtórzyć 1000 razy największą bzdurę i w to uwierzy. Połączcie kropki.
Czyli mamy do czynienia po prostu z tubą propagandową, tak? Można tak, jeżeli chodzi o media i nawet te, które szczycą się.
Absolutnie. Nie chcę tutaj nazywać co niektórych po imieniu, ale niektórzy koledzy Adolfa Hitlera byliby dzisiaj naprawdę zadowoleni.
Okej, zostawmy to. Wróćmy do tych jeszcze kryteriów, czyli powrót do to, co Pana, że tak powiem, zainspirowało najbardziej, czyli powrót do jednak tradycyjnego środka pieniężnego w postaci fizycznych metali. Natomiast jakie jeszcze dodatkowe kryteria, bo wspomniał Pan o tym, że zróbmy to tak samo jak banki, tylko jak? To znaczy, gdyby to było takie proste, to takich rozwiązań byłoby dużo więcej na świecie, tak?
O, nie było i nie będzie. <laughs>
No właśnie.
No oczywiście, że nie to ewaluowało, bo to nie jest takie od zaraz oczywiście. Ja sam na początku nie bardzo wiedziałem, jak to zrobić, a przede wszystkim nie bardzo wiedziałem, kto mi w tym pomoże.
Ja tak tylko dorzucę od siebie. Trzeba pamiętać o tym, że generalnie rynek pierwotny handlu metalami szlachetnymi jest praktycznie hermetyczny od strony produkcji, obrotu, chodzenia, sprzedaży, dystrybucji właśnie na rynki wtórne. Jak, że tak powiem, jaka była ścieżka dotarcia w ogóle do możliwości takich, które teraz mamy, że tak powiem, na wyciągnięcie ręki. Natomiast jak Pan docierał do tych rozwiązań tak naprawdę?
Tak jak wspomniałem, cały proces ewaluował tak naprawdę. Ja chciałem zacząć od tego, żeby znaleźć możliwość dotarcia do kogoś, kto ma w ogóle dojście do metali szlachetnych, w sensie kto się zajmuje handlem bezpośrednio, nie pośrednictwem w handlu, tylko handlem, czyli do kogoś, kto ma dostęp do producentów. Bo dla jasności to nie jest tak, że osoby, które zajmują się, powiedzmy sobie, czy pośrednicą w handlu, zamawiają te metale od producentów. Od samych producentów, drodzy Państwo, na przykład w Polsce nie ma nikogo, kto zamawia od producentów. Mam na myśli producentów typu Heraeus czy Umicore, czyli te największe rafinerie, które też mają nie tylko LBMA, ale również tak zwane Good Delivery certyfikat, czyli rozpoznawalności na całym świecie bez konieczności audytowania. Więc oczywiście to był spory proces i ewaluowało to w miarę poznawania nowych ludzi z czasem. Na początku nie wiedziałem, od czego zacząć, więc zacząłem jeździć. Zacząłem od osób, które mnie w ogóle w temat, że tak powiem, wmanewrowały. No i po prostu po nitce do kłębka szukałem też osób, które w międzyczasie poznałem, z którymi współpracowałem, a które mogłyby mnie zapoznać z kimś. Po prostu jeździłem, rozmawiałem, pytałem. Jeździłem, rozmawiałem, pytałem, przedstawiając swoją ideę, żeby każdy, w cudzysłowie, mógł od kwoty 50 euro zakupywać fizycznie złoto i srebro. Taki był wstępny zamysł. I przechowywać to, co było dla mnie bardzo ważne, na terenie geopolitycznie neutralnym, ze względu na to, że dość szybko, gdy zacząłem się tematem interesować, stwierdziłem, że na świecie mieliśmy już często sytuacje kryzysowe, w których to rządy nie mylić z rządzącymi, miały tendencję do zabraniania handlu i posiadaniu złota. To mieliśmy na całym świecie już tego typu sytuacje, gdzie przy największych kryzysach rządy po prostu wyciągały swoje długie paluszki i chciały zachachmęcić to, co ludzie mieli. Więc chciałem temu zapobiec, dlatego też ważnym czynnikiem dla mnie było stworzenie nie tylko możliwości zakupu, ale też przechowywania na terenie geopolitycznie neutralnym.
No i jak rozmawiał Pan, docierał do tych osób, powiedzmy, które coś mogą w temacie pomóc, jak był Pan postrzegany? No bo w sumie złoto czy tego typu rozwiązania kojarzą się raczej z dużymi kwotami, a Pan powiedział, że chce właściwie stworzyć taką ofertę, z której może skorzystać praktycznie każdy, no bo 50 euro, no to nawet 15 czy 20 lat temu to było w zasięgu praktycznie dla każdego, kto pracuje na ćwierć etatu nawet, prawda? Więc jak patrzyli na Pana?
Założenie było takie, że osoby, z którymi będę rozmawiał, będą takimi samymi niepoprawnymi optymistami jak ja. Czyli nie tylko im mówiłem, co chcę stworzyć, ale też dokładałem do tego, że z tych usług będą korzystać klienci z całego świata. I tak sobie wymyśliłem po prostu. No, co tu dużo mówić. Pukali się w głowę. I tyle.
No ale widzieli w ogóle możliwość dopuszczenia kogoś z zewnątrz do właśnie, tak jak powiedziałem, no praktycznie hermetycznego, zamkniętego rynku?
Generalnie nie. No, sam fakt, że ja po sprzedaniu moich firm chciałem na przykład kupić udziały w firmach, w producentach, no to delikatnie mówiąc zostałem, jakby to ująć delikatnie, wyproszony. Nie było to przyjęte zbyt optymistycznie, absolutnie. Także tak w rezultacie to pomogły mi znajomości, do których po prostu powróciłem sprzed lat i gdzie okazało się, że faktycznie już poznałem wcześniej osoby, nie wiedząc o tym, które mogą mi w tym pomóc. A mianowicie w Liechtensteinie. Tam się też udałem i tam otwarłem moją pierwszą firmę w 2005 roku. Także między kwietniem 2005 a październikiem 2005 było wszystko zrobione. Miałem swoją pierwszą firmę otwartą i usługi były wprowadzone na rynek wstępnie niemieckojęzyczny.
A pan sam szukał tak jakby takich rozwiązań właśnie, jak to robią banki, że nie wiem, okej, już mamy...